W ostatnich dniach polska przestrzeń publiczna wręcz kipi od wschodnich, a zwłaszcza rosyjskich wątków. Rosja oskarża Polskę o współudział w zamachu na wiceszefa GRU generała Władimira Aleksiejewa, a prezydent Karol Nawrocki zaprasza na posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego kontrowersyjnego posła Konfederacji Korony Polskiej Włodzimierza Skalika. A do tego cały czas nie milknie dyskusja wokół reportażu Marii Wiernikowskiej z Kaliningradu na Kanale Zero. Na Kanale Zero jedni widzą w nim odważne dziennikarstwo, a inni dezinformację. Takie wątki dziś pojawią się w Pulsie Trójki, a w studiu gość Roman Imielski, Gazeta Wyborcza. Dzień dobry.
Dzień dobry. Mogę zacząć od małego, nie wiem czy sprostowania.
Dobrze.
Królewca, nie Kaliningradu, już oficjalnie przejęliśmy Królewca.
A no właśnie, no tak.
Kaliningrad mówią Rosjanie.
Dokładnie, Kaliningrad, on funkcjonuje rzeczywiście, bo dzisiaj jak sprawdzałam sobie,
Jest obwód kaliningradzki, to znaczy obwód królewiecki nasz, ale tak.
jest jeszcze z nami Jacek Nizinkiewicz, Rzeczpospolita.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę wybaczyć za spóźnienie.
Wybaczamy oczywiście. No i od razu chyba zaczniemy od komentarza dotyczącego Włodzimierza Skalika, jednak od tych polskich wątków. Na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego zaproszono posła Włodzimierza Skalika. W sumie jednego parlamentarzystę, który głosował przeciwko uchwale potępiającej rosyjskie ataki na Polskę. No i Skalik jest znany z antyukraińskich, antyrosyjskich haseł. Dlaczego prezydent go zaprosił albo dlaczego prezydent nie wycofał zaproszenia? Roman Imielski, od ciebie zacznijmy.
Jeszcze prezydent chciałby zaprosić Grzegorza Brauna, ale to byłaby już gruba przesada, mówiąc delikatnie.
A chyba też nie może, bo europoseł.
Myślę, że można, znaczy oczywiście, że trzeba znaleźć tutaj posła z polskiego parlamentu, ale mówię tak przenośnie Grzegorza Brauna, dlatego że prezydent Karol Nawrocki ani raz w czasie swojej prezydentury, trwa ona już od sierpnia zeszłego roku, ani wcześniej w trakcie kampanii wyborczej nie skrytykował Grzegorza Brauna.
Aha.
Nigdy nie skrytykował go. Ja mam swoje podejrzenia wynikające z tego, kim jest Karol Nawrocki. On buduje te środowiska nacjonalistyczne. Zaproszenie Włodzimierza Skalika jest skandalem. To jest też oczywiście takie budowanie też prezydenta jako takiej opoki tej prawej strony sceny politycznej. Wcale nie chodzi tutaj o PiS, bo poglądy prezydenta są bliższe Konfederacji i częściowo również Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna. Wiemy, kim jest Włodzimierz Skalik. W przeszłości świetny, świetny sportowiec. Natomiast no, od pewnego czasu jest właściwie agentem Władimira Putina. No, trzeba to powiedzieć wprost. Jest człowiekiem, który jest niebezpieczny dla polskiego państwa, dla naszego bezpieczeństwa.
Był też ostatnio kongres Konfederacji Korony Polskiej i tam no, padały różne słowa, gdzieś one funkcjonują w przestrzeni medialnej na platformach społecznościowych. Tam były też zakwestionowane no, między innymi zbrodnie, które się wydarzyły w Buczy. Czy po tym wszystkim, też po tym, co widzieliśmy, to zaproszenie nadal powinno funkcjonować dla Włodzimierza Skalika, Jacek Nizinkiewicz?
Prezydent Karol Nawrocki mógł zastosować taką furtkę, że nie zaprasza na przykład kół poselskich, zaprasza same kluby poselskie. Tych kół zbyt wielu w Sejmie nie ma, więc w ten sposób wykluczyłby chociażby Konfederację Korony Polskiej i partię Grzegorza Brauna. Tego jednak prezydent nie zrobił, ponieważ ma dług wobec tej partii, a jest to taki dług, że między innymi dzięki wyborcom partii Grzegorza Brauna prezydent, znaczy Karol Nawrocki został prezydentem Polski i ten dług spłaca. I to nie jest sytuacja bezpieczna i to jest sytuacja też dosyć niezdrowa, gdzie głowa państwa ma zastrzeżenia wobec drugiej osoby w państwie Włodzimierza Czarzastego i jego kontaktów ewentualnych, a zaprasza człowieka, który wychwala Rosję, partię, która jest prorosyjska, partię, która jest antyukraińska, partię, którą mam nadzieję, że zajmują się służby i tę partię sprawdzą. No, to nie jest sytuacja bezpieczna, to nie jest sytuacja normalna i to jest sytuacja, o której powinniśmy dyskutować tylko w takim duchu bardzo merytorycznym, pokazując, jakie poszczególni posłowie Brauna mają poglądy, a nie żeby robić z tej partii samego Grzegorza Brauna męczenników, ponieważ oni na to liczą. Oni chcą być takimi posłami, taką formacją,
Wyklętą?
no można powiedzieć, wyklętą, zmarginalizowaną. Chcą pokazać, my tutaj jesteśmy cenzurowani, a przecież nasz głos też się liczy. Ich głos też się liczy, ale trzeba pokazać, jaki to jest głos i trzeba pokazać, że ten ich głos, na który około 10% wyborców chce głosować na tę formację, pokazują sondaże, jest głosem, który trzeba pokazać, że jest niebezpieczny. Pokazać, że jest niebezpieczny i tłumaczyć ludziom, że my nie możemy się zbliżać do Rosji, która jest niebezpieczna i nie możemy takich antyukraińskich haseł głosić, bo to są rzeczy niebezpieczne, jeszcze raz powtórzę.
To my nie powinniśmy się zbliżać do Rosji w tym właśnie kontekście, aby propagować prorosyjskie partie, ale ta Rosja zbliża się do nas, między innymi oskarżając Polskę o zamach na generała GRU. Czy jest to zbieg okoliczności przed Radą Bezpieczeństwa Narodowego?
Wiadomo, że Rosjanie chcą zawsze zamieszać na naszym podwórku politycznym i nie tylko. No ich celem od lat, właściwie już od lat 15 jest to wpisane właściwie w strategię wojskową Federacji Rosyjskiej, wtedy opracowaną przez generała Gierasimowa, gdzie no, ta wojna hybrydowa, to jest element wojny hybrydowej, jest równie ważna prawie jak wojna konwencjonalna.
Ale to ma głębszy trochę w ogóle aspekt, dlatego że mówimy tutaj o postrzeleniu, bo oficjalnie nie ma jeszcze informacji, że generał Władimir Aleksiejew nie żyje, chociaż podobno jest przytomny, ale nikt z nim nie rozmawiał, nie widzieliśmy żadnych jego zdjęć w mediach oficjalnych rosyjskich i tak dalej. No i służby rosyjskie, Federalna Służba Bezpieczeństwa twierdzi, że to jest oczywiście robota Polski razem z Ukraińcami. Oczywiście Ukraińcy mieliby cel w tym, żeby likwidować takich ludzi, którzy są odpowiedzialni za zbrodnie również na terenie Ukrainy. Sam generał Aleksiejew urodził się w obwodzie winnickim, jeszcze w czasach oczywiście Związku Sowieckiego. Między innymi odpowiada za torturowanie więźniów, których zostali pojmani po upadku tego gigantycznego kombinatu Azowstal w Mariupolu, gdzie gwarantował im na piśmie, że będą traktowani jak zgodnie z konwencją genewską. To oczywiście nie miało miejsca, już dzisiaj to wiemy. Ale mogli go postrzelić w ogóle sami Rosjanie. Dlaczego ten aspekt jest głębszy? Tu chodzi o kogoś innego. Tu chodzi o rozgrywkę szerszą geopolityczną i to jest sygnał do Donalda Trumpa. To jest takie podanie mu ręki troszkę. Bo generał Aleksiejew był też, był też jednym z ludzi, którzy mieli negocjować ten, nazwijmy, deal pokojowy, tak? Znaczy ten układ pokojowy. No i teraz co Rosjanie mówią? No zobaczcie, Donald Trump rzeczywiście ma rację. Kto nie chce tego układu pokojowego? No nie chcą Europejczycy, nie chcą ci źli Polacy, nie chcą oczywiście Ukraińcy, to jest oczywiste. Robią takie zamachy na przykład w Moskwie na naszych ważnych ludzi, którzy przecież mieli właśnie ten nazwijmy to układ pokojowy albo rozejm negocjować. No, Donald Trump też mówi, no my chcemy pokoju. Putin, przecież ja z nim rozmawiam, są świetne rozmowy, on też chce pokoju. To Ukraina nie chce pokoju, Europa nie chce pokoju. No niestety oczywiście są to bzdury wszystko, co służby rosyjskie dzisiaj na ten temat mówią, bo wczoraj było inne doniesienie z kolei służby wywiadu zagranicznego rosyjskiego, który mówi, że Polacy przygotowują obalenie Aleksandra Łukaszenki na Białorusi. No, takie drdymały to można jest oczywiście propagandowo opowiadać.
No, ja mam czasami takie wrażenie, że my, jeżeli chodzi o kremlowską propagandę, przekaz informacji, nie potrafimy się do końca w tym obronić. Ostatnio też bardzo szeroko jest omawiany reportaż Marii Wiernikowskiej z kanału Zero. To jest taki... Jedni widzą w tym niezależne dziennikarstwo, drudzy widzą w tym elementy dezinformacyjne. Czy to jest tak, że rzeczywiście bardzo łatwo wpaść w taką pułapkę dezinformacji, może nie mając złych intencji?
Proszę zauważyć, że obrona partii Grzegorza Brauna jest podobna do obrony tego materiału w kanale Zero, którą zastosował chociażby ku zaskoczeniu pewnie wielu, a może już coraz mniej, Leszek Miller, czyli mówi, że tutaj jest atakowana wolność słowa. W Polsce jest wolność słowa. Można głosić poglądy antyunijne, prorosyjskie i wiele innych, tylko jest odpowiedzialność za słowo i Ta odpowiedzialność tym bardziej ciąży na dziennikarzach, na publicystach również i na medium, które chciało być medium takim oryginalnym, ciekawym, przyciągającym nowych odbiorców również. A tutaj okazuje się, że jest materiał jawnie prorosyjski, który nie powinien się nigdy ukazać. Autorki, która w przeszłości również miała wiele prorosyjskich wypowiedzi, które chyba powinny być sprawdzone. Mam nadzieję, że to jest wpadka tego kanału Zero, a nie kurs na ocieplanie wizerunku Rosji, z czym my powoli mamy do czynienia. Wspomniany Leszek Miller nie jest tutaj też przypadkiem. Ja kiedyś w studio przejęzyczyłem się i powiedziałem Leszek Braun. To było naprawdę przejęzyczenie, ale coraz częściej te dwie postaci się sklejają. Leszek Miller i Grzegorz Braun.
Jan Klata mówi Grigori Braun.
I coraz więcej jest właśnie ocieplania wizerunku Rosji. Zwróćmy uwagę na to, co ostatnio powiedział chociażby,
Ale czy to się bierze z tego, że nie potrafimy tego dostatecznie skrytykować i powiedzieć, no przekraczamy czerwoną linię?
no myślę, że krytykujemy, tylko tamta strona jest emocjonalnie głośniejsza, mam wrażenie, taka często też wrzaskliwa i się chowa za bałamutnymi hasłami. Myślę, że my, tłumacząc to na spokojnie, merytorycznie, będziemy zawsze na pozycji przegranej wobec tych, którzy krzyczą, mówią, że próbują nas kneblować i tak dalej, i tak dalej. To jest trudna sytuacja, ale trzeba o tym mówić i pokazywać też szerszy kontekst. On jest taki na przykład, że ostatnio chociażby Viktor Orban, którego już teraz w wyborach prezydenckich wspiera Donald Trump, mówi, że to Ukraina jest wrogiem, a nie Rosja, ponieważ ta Ukraina stoi na drodze do robienia interesów z Rosją. I to jest bardzo niebezpieczne. My nie możemy tego zostawić, nie możemy udawać, że nic się nie dzieje i nie zwracać uwagi na tego typu materiały, tego typu wypowiedzi, bo Kanał Zero tutaj robi bardzo, bardzo złą robotę i tam nie ma naprawdę czego bronić.
Ja tylko dodam tutaj, bo to jest ciąg logiczny, mi się układa i wszystko. <laughs> Najpierw był uśmiechnięty wywiad taki bardzo uprzejmy z Grzegorzem Braunem, później było zaproszenie kamratów, no to jest absolutnie prorosyjskie środowisko, agentura putinowska. No i teraz mamy ten materiał, nazwijmy to dziennikarski, w cudzysłowie oczywiście, Marii Biernikowskiej. Ja w Rosji byłem wielokrotnie, wiem, z jakimi to się wiąże obostrzeniami, jakie trzeba mieć dokumenty, nie da się jeździć, a szczególnie teraz po Rosji. Tak kręci sobie filmów, jakich się chce, jeśli się nie ma zgody rosyjskich władz i przyzwolenia na to. Polecam Państwu, jeśli obejrzeliście to na kanale Zero, nie zachęcam, ale nawet jeśli tego nie oglądaliście, do obejrzenia, już jest w kinach, albo zaraz będzie, już nie pamiętam, kapitalny dokument bardzo odważnego nauczyciela rosyjskiego Pawła Tałankina Pan Nick kontra Putin. On pokazuje, jak naprawdę wygląda rosyjska prowincja. Ja też mam wielu przyjaciół ciągle w Rosji. Wielu z nich musiało wyemigrować z Rosji po roku 2022, ponieważ groziło im po prostu więzienie, zamówienie prawdy. Ktoś, kto kiedyś był w redakcji moskiewskiej Nowej Gazety, tam kolegia odbywały się pod portretami zamordowanych kilku dziennikarzy, którzy pisali o Rosji prawdę i mówili prawdę. To jest ta różnica między Marią Wiernikowską a prawdziwym, niezależnym dziennikarstwem.
Gdyby to był tylko przypadek Marii Wiernikowskiej, to ja bym jeszcze pomyślał, no nie, nie jest tak źle, ale za Marią Wiernikowską stoi gigantyczny kanał Zero i wielu dziennikarzy, którzy uważają, że tak naprawdę nic się nie stało.
I politycy, którzy go bronią cały czas.
Więc to nie jest tylko przypadek Marii Wiernikowskiej, ale również i tych polityków, o których Roman wspomniał, i tych dziennikarzy, którzy uważają się, że nic się nie stało, a stało się i Rosji nie można ocieplać wizerunku państwa Putina w żadnym razie.
Stało się rzeczywiście. Tym bardziej, że taką swoją aprobatę też wyraził prokremlowski politolog Władimir Korniłow, właśnie twierdząc, że
To jest młyn na wodę rosyjskiej propagandy.
właściwie
Oni to natychmiast wykorzystają, będą wykorzystywać.
już wykorzystują.
Mówią, właśnie u nas jest wolność słowa, przecież można się wypowiadać dla polskiej dziennikarki, a zobaczcie, co dzieje się w Polsce. No, ktoś, kto nie rozumie tych mechanizmów, to znaczy, że nie ma elementarnego pojęcia o dzisiejszym świecie i o tym, czym jest Rosja, jak to wykorzystuje, jakie są środowiska prorosyjskie w Polsce. Ja też mam nadzieję, jak Jacek, że ABW zajmuje się tymi środowiskami, o których tutaj mówiliśmy.
Będziemy z pewnością jeszcze do podobnych tematów powracać. Bardzo dziękuję za dziś.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Jacek Nizinkiewicz, Rzeczpospolita. Dziękuję bardzo. Roman Imielski, Gazeta Wyborcza. Również dziękuję. Monika Suszek, dziękuję i do usłyszenia.